Sandor, co wiesz o wojnie pustych kołysek?
Ha! Pierwsze słyszę.
A, to przez nią orkowie tak nienawidzą demonów. Bardziej niż magowie, bardziej niż stalowi ludzie.
Opowiedz.
Stało się, gdy pierwsza wojna, kiedy stworzono orków. Niewielu orków. Powstawali w mozole. Ojciec niebo i matka ziemia dokładni co do orków. Jakie ludzkie ciało wytrzyma, ile krwi demona? Byle jak nie da rady robić orków. Orków było niewiele, a dawno temu wojny. Orkowie zaczęli mieć małe dzieci. Demony bały się, bardzo się bały. Nigdy nie miały wrogów tak groźnych i bez strachu. A więc demony zrobiły sprytnie. Orków trudno zabić, ale nie dzieci orków. Wtedy pootwierały portale koło miast orków, zakradły się do chat orków, zabiły dzieci, nasze maleństwa i ciężarne matki orków. Orkowie nigdy nie zapomną, nie mogą zapomnieć. Demony wydały wojnę dzieciom, mordowały małe. Tego, Sandor, tego orkowie nigdy, nigdy nie zapomną. Orkowie mają wielu wrogów, dumni z wielu wrogów, ale demony zawsze najpierwszy wróg, najgorszy, na zawsze.